Kiedy we krwi nie ma wystarczającej liczby czerwonych krwinek, aby dostarczyć tlen do każdego zakątka ciała, pojawia się niedokrwistość. Jednak wartość hemoglobiny różni się w zależności od płci lub laboratorium, w którym jest badany, a lekarz jest jedyną osobą, która może zaoferować Ci odpowiednie leczenie. Ale nie myśl, że za każdym razem trzeba zażyć jakieś lekarstwo. Czasami wystarczy dieta. Co dokładnie musisz jeść, aby poprawić sytuację? Dowiesz się z tego filmu. Jeśli po testach zdiagnozowano u Ciebie anemię, czas podjąć działania. Oto jedenaście wspaniałych produktów spożywczych, które mogą być Twoim pierwszym krokiem do pozbycia się anemii. Szpinak jest zdrowy i niskokaloryczny. sto gramów gotowanego szpinaku zawiera do trzech i sześciu dziesiątych miligrama żelaza. Chociaż ten rodzaj żelaza jest słabo przyswajalny przez organizm, szpinak jest również bogaty w witaminę C. Jest to bardzo ważne, ponieważ witamina C znacznie zwiększa wchłanianie żelaza. Wątróbka jest bogata w żelazo, ale również podroby, nerki, mózg i serca. Na przykład sto gramów wątroby wołowej zawiera sześć i pół miligrama żelaza. Organiczne mięso jest również bogate w białko. Mięso jest również bogate w białko, witaminę A i witaminę B. Rośliny strączkowe zawierają dużo składników odżywczych. Niektóre z bardziej powszechnych warzyw bogatych w żelazo to fasola, soczewica, ciecierzyca, groch i soja. Są doskonałym źródłem żelaza dla wegetarian. dwieście gramów ugotowanej soczewicy zawiera sześć i sześć dziesiątych miligrama żelaza. Zawierają również kwas foliowy, magnez i potas. Aby zmaksymalizować wchłanianie żelaza, ważne jest spożywanie warzyw bogatych w witaminę C, takich jak pomidory czy owoce, a także owoców cytrusowych. Czerwone mięso jest bardzo pożywne. sto gramów mielonego czerwonego mięsa zawiera do dwóch i siedmiu dziesiątych miligrama żelaza. Zawiera również białko, cynk, selen i kilka witamin z grupy B. Badacze sugerują, że osoby, które regularnie jedzą czerwone mięso, są mniej narażone na niedobór żelaza. Pestki dyni to idealna przekąska dla każdego. Stugramowa porcja pestek dyni zawiera cztery i dwie dziesiąte miligrama żelaza. Polecane są jako przekąska dla osób z anemią. Komosa ryżowa to pseudozboże bogate w żelazo. Stugramowy kubek zawiera dwa i osiem dziesiątych miligrama żelaza, ponadto komosa ryżowa jest bezglutenowa i bogata w białko w porównaniu z innymi zbożami. Jest również bogata w kwas foliowy, magnez, miedź i mangan. Jest idealnym produktem dla osób z anemią i może być spożywana o każdej porze dnia.
Mięso z indyka to zdrowa żywność i dobre źródło żelaza. Stugramowa porcja mięsa indyczego zawiera dwa i trzy dziesiąte miligrama żelaza. Osobom z niedokrwistością zaleca się spożywanie mięsa z indyka ze względu na wysoką zawartość żelaza, a także w celu utrzymania masy mięśniowej podczas odchudzania. Brokuły to bardzo pożywne warzywo, a sto gramów brokuł zawiera jeden miligram żelaza. Zawiera również witaminę C, która pomaga organizmowi wchłaniać żelazo. Ze względu na wysoką zawartość żelaza, a także błonnika, kwasu foliowego i witaminy K. Stanowi dobry pokarm dla osób z anemią. Owoce morza, pyszne i pożywne. Wszystkie skorupiaki są bogate w żelazo, ale szczególnie na tym tle wyróżniają się ostrygi i małże. Na przykład sto gramów niektórych owoców morza zawiera dwa i osiem dziesiątych miligrama żelaza. Jednak zawartość żelaza w skorupiakach jest różna, a niektóre gatunki mogą zawierać nieco mniej. Tofu to bardzo popularny produkt sojowy wśród wegetarian. Około stu do stu dwudziestu gramów tofu zawiera trzy i sześć dziesiątych miligrama żelaza, a także jest bogate w tiaminę i minerały, w tym wapń, magnez i selen. Dodatkowym plusem jest duża ilość zawartego w nim białka, które jest idealne dla osób z anemią. Ciemna czekolada jest smaczna i pożywna. dwudziestoośmiogramowy kawałek czekolady zawiera do trzech i trzech dziesiątych miligrama żelaza. Ważne jest, aby spożywać gorzką czekoladę o zawartości kakao co najmniej siedemdziesiąt procent, ponieważ zawiera dużo miedzi i magnezu, a także błonnika prebiotycznego, które są korzystne dla osób z anemią. Czy kiedykolwiek miałaś anemię? Jak poradziłaś sobie z tą sytuacją? Napisz w komentarzach.